Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taka krótka recenzja wagi Xiaomi Mi Smart Scale dwa. Kupiłem ją w Mister Rzeszów jak zwykle trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Waga jest wykonana z bardzo dobrych materiałów. Fajne szkło, fajnie się prezentuje. Tutaj mamy bardzo ładne logo Xiaomi. Teraz Wam pokażę ją z tyłu. Tak się prezentuje. Tutaj mamy cztery gumowe stópki. Mamy informację o wadze, że jest zasilana między innymi trzema bateriami, półtora wolta, A A A. No i tak, waga łączy się poprzez aplikację Mi Fit. Tam mamy funkcję pomiaru równowagi. Również sylwetka jest, analiza sylwetki, to znaczy ile ważą nasze kości, nasz tłuszcz, ile mamy wody w organizmie i te masa mięśniowa i tak dalej. No i tak, waga waży z dokładnością do pięćdziesięciu gram. Gdy mamy symbol L na wyświetlaczu, który jest o tutaj ukryty, to znaczy, że baterie są słabe i należy je jak najszybciej wymienić. Jeśli mamy symbol, jeżeli się nie mylę, to jest litera Q, to znaczy, że waga jest przeciążona. To teraz sobie zważymy to. Przykładowe rzeczy. Zgaszę światło, żeby było lepiej widać. Aktywujemy wagę. Jest na zero. Kładziemy mini dron, który był w ostatnio na odcinku. Pokazuje zero dwadzieścia pięć. Teraz sobie położymy powerbanka takiego dziesięć tysięcy miliamperogodzin, również zero dwadzieścia pięć kilograma. Teraz sobie zważymy strugaczkę, która była w chińskich gadżetach. Waży ona zero zero piętnaście kilograma. Teraz sobie położymy karteczki zero dwadzieścia. No i organizer. Tu pokazuje zero. Zobaczymy, bo wahało się. Dobra, jest zero trzydzieści kilograma. No to tak, jak widzieliście, się prezentuje. Waga mi się bardzo podoba.
Jest bardzo ładna. Kosztowała siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i była warta zakupu, ponieważ potrafi zapamiętać do szesnastu członków rodziny lub znajomych oraz jest funkcja gościa, która nie zapisuje wyników w aplikacji. No to tak. Jeżeli Wam się podobał dzisiejszy krótki odcinek, stawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał oraz jeś-, jeżeli jeszcze Wasi znajomi mnie nie oglądają, to zachęcam, powiedzcie im, by zachęćcie, aby oglądali ten kanał, ponieważ pojawia się tu wiele ciekawych rzeczy. Filmy są na razie dwa razy w tygodniu, sobota i niedziela, ale myślę, że będą częściej. A więc nie przedłużając, do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!